Witam Państwa bardzo serdecznie. Ten odcinek powstaje na prośbę jednego z widzów i będzie to odniesienie się do słów Krzysztofa Karonia, który udzielił wywiadu w programie Marcina Roli. Choć filmów na temat pani Ayn Rand i moralności jej poglądów powstało już wiele, to mam nadzieję, że mój głos rzuci na tę sprawę trochę więcej nowego światła. Tak więc zaczynamy. Na wstępie pragnę zauważyć, że pan Krzysztof Karoń mówi o subiektywnych odczuciach jakiegoś określenia, mówiąc, co według pana znaczy.
Egoizm dbanie o własny interes. Ktoś, kto dba o swój własny interes, egoistą, to jest postawa, której ona broni.
Ale zostańmy wobec tego przy tej retoryce. Dla pana Krzysztofa Karonia, jak i według pana Marcina Roli, egoizm jest to wzbogacanie się czyimś kosztem.
Jest to fundament ludzkiego działania.
Przy jednoczesnym zaznaczeniu, że dla pani Ayn Rand jest to tylko i wyłącznie wzbogacanie się.
Super fundamentalna ludzka postawa. Czy pańskim zdaniem dbałość o własny interes to jest egoizm?
W życiu. No, absolutnie nie. Nie zgadzam się.
I podejrzewam, że jeśli większość zwolenników randyzmu by się zapytać, czy państwa zdaniem egoizm to jest dbałość o własny interes, to oni też by powiedzieli nie, bo tutaj nawet nie trzeba filozofować, to się intuicyjnie wyczuwa.
Mhm.
Każdy człowiek z natury, i to zaznaczam, z tej zupełnie elementarnej, zwierzęcej natury, bo człowiek na poziomie biologicznym ma wiele wspólnego z innymi istotami żyjącymi, dba o swój własny interes, ponieważ musi dbać o swój własny interes, bo takie <laughs> jest prawo natury.
Mhm.
Natomiast czym jest tak naprawdę egoizm? Egoizm to jest dbanie o własny interes kosztem interesu innych.
Nie patrząc na innych. Dokładnie. Mhm.
Kosztem interesu innych. To jest dokładnie taka sama różnica, jaka dzieli zysk od wyzysku.
Mhm.
Można osiągać zysk bez straty innych ludzi.
Pisarka, jak wielokrotnie podkreśla, jest bardzo przeciwna altruizmowi, czyli ciągłemu poświęcaniu się dla innych, ciągłemu odejmowaniu sobie udogodnień, by nie zabrakło innym. Dlatego też pani Ayn Rand ma problem w dotarciu ze swoją publicystyką do środowisk chrześcijańskich. Chrześcijanie, głównie katolicy, obrali sobie altruizm jako pewnego rodzaju naczelną zasadę postępowania w życiu.
You don't like altruists.
I disapprove of them. I regard them as evil.
Okay, but what's bad about the person who wants to help other people?
Well, to begin with, that's the big mistake. People can want to help other people properly and with very good reasons, but that isn't altruism. Altruism doesn't mean merely helping people. It means sacrificing yourself to others, placing the interests of others above your own. It's the self-sacrificing person who is an altruist.
And what's wrong with that?
What's wrong with committing suicide? What's wrong with giving up life? And why is the happiness of another person important and good, but not your own?
To sacrifice for your loved one is, in many cases, then, a misnomer.
If you love your husband or wife, and you have to, let us say, select between spending money for your spouse if he's ill or going to a nightclub. It's not a sacrifice to spend money for your spouse if he or she is your value. That is what you want to do.
I see.
But if you let, for instance, your husband die in order to save the neighbor's husband or your wife, that would be altruism.
Dla potrzeby dzisiejszego materiału będę odwoływać się do książki Ayn Rand Kapitalizm, nieznany ideał, powrót człowieka pierwotnego, do encykliki Pawła VI oraz do Nowego Testamentu. Wśród wielu moich znajomych chrześcijan, jak i katolików panuje przekonanie, moim zdaniem błędne, że kapitalizm jest złem, gdyż jest to ustrój generujący ludzi bogatych, a bogactwo i pieniądze prowadzą do zła. Jako sztandarowy przykład pada tutaj najczęściej rozdział 10 Ewangelii Świętego Marka, gdzie bogaty młodzieniec wdaje się w rozmowę z Panem Jezusem.
Good Master, what good thing shall I do that I may have eternal life?
Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments.
Which?
Thou shalt do no murder. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not steal. Thou shalt not bear false witness. Honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself.
All these things I have kept from my youth up. What lack I yet?
One thing thou lackest. If thou wilt be perfect, go and sell that thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come and follow me.
Verily I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God.
Who then can be saved?
With man this is impossible, but with God, all things are possible.
W tym fragmencie osoby, które podają go jako najlepszy przykład, nie zauważają pewnej istotnej kwestii. Osoba wymieniona w Ewangelii jest młodzieńcem. W jaki sposób młodzieniec zdobywa bogactwo? W jaki sposób w ogóle zdobywamy bogactwo czy pieniądze? Są trzy sposoby na zarobienie pieniędzy. Pierwszy, czyli ciężką pracą, najbardziej podstawowy sposób. Wymaga od nas poświęcenia dużej ilości czasu, a często nawet zdrowia. Obecnie w Europie dominuje kulturowo identyfikowanie się z własnym zawodem, dzięki któremu mamy zapewniony byt. Jest to również zasługa kapitalizmu. Wcześniej w epoce feudalizmu o tym, kim kto był, decydowało urodzenie. Chłopstwo, szlachta, mieszczaństwo. Było niezwykle trudno to zmienić. Punkt drugi. Oszustwo, kradzież. Do tego punktu można przepisać wiele czynności. Dodam, że w czasach feudalnych bardzo popularnym sposobem na zdobycie bogactwa było złupienie sąsiada. Jeden rycerz, szlachcic napadał na innego. Trzeci punkt. Wygrana, szczęście. Pieniądze można otrzymać bądź znaleźć w odpowiednim miejscu i czasie, by znalazły się w naszych rękach. Wracając do Ewangelii. W jaki sposób młodzieniec mógł znaleźć się w posiadaniu bogactwa? W bardzo podobny sposób, jak to dzieje się i w dzisiejszych czasach. Nie zrobił tego własną pracą. Pieniądze otrzymał od kogoś z góry, najprawdopodobniej od rodziców. I rzeczywiście jest regułą, że bogactwo pozyskane w inny sposób niż ciężka praca potrafi człowieka zepsuć. Przekonanie, że dobrobyt nam się należy i nie musimy nic robić, aby go utrzymać, owocuje próżnością, a nawet pychą. I o tym właśnie jest powyższy fragment. Pan Jezus nie potępia posiadania bogactwa jako takiego. Przestrzega natomiast przed próżnością w myśl zasady ciężkie czasy tworzą twardych ludzi, twardzi ludzie tworzą dobre czasy, dobre czasy tworzą słabych ludzi, słabi ludzie tworzą ciężkie czasy. Jest to bardzo aktualna prawda.